Grzmot Studio.
Cześć, tu Oliwia Wilczek. Zapraszam na kolejny program z cyklu Moja filmowa historia. Dziś podsumuję projekt WRZESIEŃ 1939 w gminie Młodzieszyn. Zapraszam. Jak co roku we wrześniu w naszej szkole upamiętniamy bohaterów walk nad Bzurą z 1939 roku. Tegoroczne obchody były wyjątkowo bogate. Zaczęliśmy od rajdu rowerowego do Witkowic, gdzie upamiętniliśmy bohaterstwo polskich żołnierzy poległych podczas przeprawy przez Bzurę. Ten sam rowerowy sprint dotarł do Tułowic, pod tablicą upamiętniającą naszego patrona, generała Stanisława Grzmota-Skotnickiego. O polskich żołnierzach walczących nad Bzurą pamiętali także uczestnicy kolejnej edycji rajdu harcerskiego. Wzruszająco zrobiło się również podczas spotkania przy pomniku pod Urzędem Gminy w Młodzieszynie. Społeczność naszej szkoły wysłuchała okolicznościowego apelu. Złożyliśmy kwiaty i zapaliliśmy znicze.
Chcemy uczcić pamięć naszego patrona, generała Stanisława Grzmot-Skotnickiego.
A na koniec już tradycyjnie odbył się szkolny turniej wiedzy o bitwie nad Bzurą. Historyczne potyczki wzbudziły bardzo dużo emocji. Jak widzicie, dużo się u nas działo, zresztą jak zawsze w naszej szkole. Widzimy się wkrótce, cześć!